Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do krótkiej mini recenzji gry strategicznej na przeglądarkę pod tytułem Wargame tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Tytuł ten jest skierowany głównie do entuzjastów historii i militariów, choć również każdy szanujący się strateg powinien odnaleźć się w tej produkcji. Wargame pozwala graczom z całego świata wcielić się w jednego z tysięcy dowódców stawiających czoła realiom drugiej wojny światowej. Gra opiera się na rozgrywce strategicznej, wymuszającej zaplanowanie odpowiedniej taktyki z wyprzedzeniem, organizacją oraz kalkulacją, tak aby nie skończyć jako mięso armatnie. Głównym miejscem i jednocześnie naszą bazą wypadową w grze jest punkt dowodzenia w postaci najważniejszych i niezbędnych zabudowań, jak kwatera główna, koszary, uniwersytet, fabryki czy miejsca wydobycia surowców. To właśnie tutaj możemy zgromadzić odpowiednią ilość zapasów, niezwykle istotnych na froncie. Od amunicji dla piechoty, po produkcję i zapewnienie zaplecza dla dywizji pancernej. Możliwości jest naprawdę sporo, a kierunek, który obierzemy, ma znaczący wpływ na nasze dalsze losy w tej darmowej grze M M O. Istotne jest zachowanie proporcji i balansu, pamiętając zarówno o defensywie, jak i ofensywie. Technologia w czasie drugiej wojny światowej miała ogromny wpływ na jej losy. Najwięksi przywódcy prześcigali się ze sobą o nowe technologie dające większe możliwości na polu bitwy. Nie inaczej jest w wirtualnym świecie Wargames tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Jednak aby je zdobyć, trzeba zatrudnić najlepszych specjalistów z danej dziedziny i finansując badania odkryć je w bezpiecznych laboratoriach i na uniwersytetach. Nie jest to takie proste, jakby się wydawało. Potrzeba czasu i naprawdę sporej ilości gotówki. Inni gracze będą starać się nam w tym przeszkodzić, atakując nasz punkt dowodzenia, wysyłając uprzednio szpiegów, którzy dostarczają szereg niezbędnych informacji. I w tym tkwi cały sekret zabawy. Ciągły niepokój, straty, zależności, zaś z drugiej strony satysfakcja z rozbicia przeciwnika, zagrabienie cudzej własności czy polityczne układy. Trudne czasy rządzące się swoimi prawami. W podsumowaniu warto wspomnieć o kilku punktach, które można zaliczyć do wad tej darmowej gry online. Pierwszą i najbardziej rażącą jest podkład dźwiękowy, który co prawda jest w klimacie niepokoju i wojny, jednak jest zbyt monotonny i zamiast rozgrzewać nas do boju, działa w dokładnie odwrotnym kierunku. Kolejną sprawą jest słabo wyglądająca grafika i animacje, które nie ma co kryć wyglądają blado na tle innych gier przeglądarkowych. Jedynym usprawiedliwieniem jest fakt, iż gra została wydana w dwa tysiące dwunastym roku.
Produkcja idealnie nadająca się na urządzenia przenośne typu tablety czy smartfony. Niskie wymagania, statyczna rozgrywka, która nie wymaga dużej ilości czasu od gracza. Jedynie czego nam trzeba, to połączenie internetowe. Jeżeli więc szukasz niezobowiązującej gry wojskowej o charakterze strategicznym, w której nie trzeba spędzać kilku godzin dziennie, aby utrzymać swoją pozycję w rankingu serwera, to gra Wargame jest ciekawą propozycją. Dzięki za uwagę, liczę na komentarze i opinie z waszej strony. Zapraszam również na naszą stronę internetową pod adresem kopalnia m m o kropka p l oraz profile społecznościowe. Jeżeli interesuje Was tematyka gier, nowości, ciekawostki, recenzje czy humor z nimi związany, to zasubskrybujcie kanał i Facebooka, ponieważ regularnie dodajemy nowe materiały. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Ja już się z Wami żegnam i gorąco pozdrawiam. Do usłyszenia.